Zbiorem wartości funkcji kwadratowej f od x równe x kwadrat minus 4 jest. Aby określić zbiór wartości, musimy znaleźć wierzchołek funkcji kwadratowej. I tutaj w tym celu dobrze jest zauważyć, że tutaj mamy postać kanoniczną. Przypomnijmy, postać kanoniczna to jest zapis y równa się a w nawiasie x minus p do kwadratu plus q. I p i q właśnie stanowią nam wierzchołek paraboli. I teraz pod spodem zapiszmy funkcję, którą mamy podaną. To jest f od x, czyli y równa się x kwadrat minus 4. Na pierwszy rzut oka tutaj ciężko o podobieństwo, ale zobaczmy, my możemy zmodyfikować ten zapis i zrobić to w ten sposób. X kwadrat to jest dla nas x odjąć 0 do kwadratu, no bo to jest nadal x kwadrat, odjąć 4. I teraz przed nawiasem wstawiamy 1, bo jedynka jest elementem neutralnym mnożenia. Czyli nasze a to jest 1, czyli ramiona idą do góry, nasze minus p to jest minus 0, czyli p jest 0 i nasze q to będzie minus 4. Czyli zobaczmy, wierzchołek ma współrzędne p oraz q, u nas p jest 0, natomiast q jest liczbą minus 4. Oczywiście, jeżeli nie dostrzeżemy takiej formy zapisu, że to jest postać kanoniczna ukryta, to możemy sobie policzyć p jako minus b na 2a ze wzoru na p i q jako minus delta na 4a, lub q też można liczyć jako wartość funkcji dla argumentu p. W tym przypadku p jest 0, czyli wartość funkcji dla argumentu 0 i zobaczmy, faktycznie wyjdzie też minus 4. Także taka metoda też jest dopuszczalna, ale lekko bardziej pracochłonna. I zobaczmy, mamy już nasz wierzchołek, punkt 0, minus 4. Zaznaczmy go w układzie współrzędnych. Oś x, oś y i 0, minus 4 gdzieś tutaj. Tu jest nasz wierzchołek, punkt o współrzędnych 0, minus 4. Ramiona tej funkcji idą sobie do góry, ponieważ nasze a było jedynką, czyli było dodatnie. Czyli jaki będzie zbiór wartości? Zbiór wartości odczytujemy z osi y. Najniższy punkt to jest minus 4 i jedziemy do plus nieskończoności, czyli to jest nasz zbiór wartości. Y należy od minus 4 do plus nieskończoności. Czyli odpowiedź A.